Ta sztuczka pokazuje, że zabawa z nożami to kiepski pomysł. Mamy tu duży nóż myśliwski. Ostry. Magik podwija rękaw. Będzie groźnie. Chyba nie zrobi tego, o czym myślę. Wrażliwym radzę nie patrzeć. Bierze nóż i zaczyna kroić swoją rękę. Nóż wbił się w skórę i mięśnie aż po kość. Magik wyjmuje nóż, a ręka, jak za sprawą czarów, wciąż jest cała. Ta okrutna sztuczka musi kryć tajemnicę. Jak magik pokroił swoją rękę, nie raniąc się przy tym? Sekret tkwi w nożu. Od tyłu widzimy, że ostrze wysuwa się z trzonka, ukazując półkoliste wycięcie. Pasuje ono do obwodu przedramienia magika. Ruchy w tej z powrotem dają złudzenie, że nóż przekroił rękę. Na zakończenie magik odsuwa nóż od ciała i chowa część ostrza w trzonku. Jest to wcale nie takie straszne. Magik zademonstruje teraz potęgę postrzegania pozazmysłowego. Asystentki wtoczyły wielką tablicę. Magik będzie pisał na niej zwyczajną kredą. Jak w szkole. Dla ochotnika spośród widzów ma małą tabliczkę i kredę. Ponieważ jesteśmy w tajnym magazynie, ochotniczką będzie asystentka. Bez obawy, nie jest wtajemniczona. Magik każe jej napisać słowo i narysować jakiś kształt. Nie uprzedził jej, co ma napisać. Sama zdecyduje. Mama i dwa serduszka. Urocze. Pozostałe asystentki zasłaniają tablicę, by magik nie mógł tknąć jej kredą.
Wykorzystując moc swojego umysłu, odgadnie słowo i kształty. Skupia się i pisze w powietrzu. Skończył i każe opuścić zasłonę. I proszę, mama. Ale to nie wszystko. Zasłona wędruje w górę. Magik prosi ochotniczkę o skupienie. Sam też się skupia i zaczyna rysować. Jeden kształt i może jeszcze jeden. Sprawdźmy. Zasłona w dół i chyba znów mu się udało. Magik bierze tabliczkę i wszystko się zgadza. Ochotniczka jest pod wrażeniem. Może dlatego ma on takie powodzenie u dziewczyn. Magik naprawdę czytał w jej myślach? Oczywiście, że nie. Oto tajemnica. Wybór ochotniczki spośród prawdziwej publiczności. Nie jest z nikim w zmowie. Dziewczyna pisze, trzymając tabliczkę przed kamerą. Teraz pierwszy sekret. W podstawie tablicy znajduje się kryjówka. Wcześniej schowała się w niej jeszcze jedna asystentka, która dokładnie widzi, co pisze dziewczyna. To za sprawą małego monitora umieszczonego za tablicą. Przy podniesionej zasłonie wychodzi z kryjówki i pisze na tablicy. Magik wykonuje ruchy w powietrzu, żeby asystentka zdążyła z pisaniem i wśliznęła się do kryjówki. Po opuszczeniu zasłony na tablicy za sprawą czarów pojawia się słowo. Niesamowite, ale to nie koniec. Zasłona wędruje w górę, żeby dziewczyna skończyła brudną robotę. Musi dorysować serduszka. Wychodzi z kryjówki, uzupełnia rysunek i szybko wraca na dawne miejsce.
Publiczność i ochotniczka nie wiedzą, jak słowo i rysunki znalazły się na tablicy. Magik przekonał wszystkich o swoich nadprzyrodzonych zdolnościach. Za chwilę. Jak magik przeciął kobietę na trzy części i pozbawił ją torsu. Zwyczajna moneta przenikająca przez zamkniętą puszkę. Podróże w przestrzeni dzięki teleportacji. To wszystko w programie Magia bez tajemnic. Iluzjoniści słyną z tego, że dla rozrywki narażają swoje asystentki. Nasz człowiek w masce nie jest wyjątkiem. To mistrz gatunku. Oto jego najnowsze narzędzie tortur. Trzyczęściowa szafa. Znając go, można przypuszczać, że piękną dziewczynę czekają męki. Ma na sobie dwuczęściowy kostium, czyli jest już prawie przepołowiona. Chyba wie, co ją czeka, bo od razu zmierza do tylnych drzwi szafy. Została ukryta, a my jesteśmy pozbawieni pięknego widoku. Magik pokaże, co tracimy. Nie cieszy się, widząc nas. Może wie, co ją czeka. Teraz pomacha nam lewą ręką. Kusicielka. I prawa stopa. Miłe te kabaretki. Miejmy nadzieję, że jeszcze je zobaczymy. Wraz z nogami. Zanim zrobi się groźnie, pożegnajmy się z piękną kobietą. Ale magik wie, że musimy mieć na kogo popatrzeć. Ta dziewczyna przyniosła prezenty. Dwa ostrza z nierdzewnej stali. Zapewne domyśliliście się, że ostrza powinny zostać wsunięte do szafy z dziewczyną w środku. Zwykle, gdy ostrze trafia w ciało, wnętrzności wychodzą na zewnątrz. Miejmy nadzieję, że tu tak się nie stanie. Jedno ostrze, teraz drugie. To oddzieli kabaretki od reszty ciała. Przy odrobinie szczęścia będzie to separacja na próbę.
Jakby cierpień było mało, magik wysuwa środkową część szafy, rozdzielając walory dziewczyny. Zobaczmy, czy ona wciąż tam jest i jaki jest jej stan. Piękna jak zawsze. I oddycha, choć wydaje się to niemożliwe. Sprawdźmy, czy reszta ciała też funkcjonuje. Ręka gotowa jest spełniać swoje zadania. Teraz kończyny dolne. Stopa na miejscu, palce się poruszają. To albo niesamowita sztuczka, albo szalona dziewczyna. Magik zgadza się z tym, więc wsuwa z powrotem środek szafy. Mimo że środek jest na miejscu, dziewczyna jest podzielona ostrzami. Do teraz. Magik wyjmuje górne ostrze, potem dolne. Pora oszacować straty. Nie ma śladów na twarzy, ale nie jest zachwycona, więc ją wypuśćmy. Oto i ona. W jednym kawałku. I we wspaniałym dwuczęściowym kostiumie. Świetna sztuczka. Jak na naszych oczach można poćwiartować asystentkę i potem zaprezentować ją w całości? Tajemnicę mamy także przed oczami. Gdy magik przesuwa część środkową, nie patrzymy na przestrzał, ale w lustro. Z boku szafy znajduje się zastawka, identyczna jak ta za szafą. W lustrze odbija się to, co jak nam się wydaje jest za szafą. Sądzimy, że tak wygląda widok w głębi. A środek szafy pozostaje na miejscu, tuż za lustrem.
Widzimy, że dziewczyna ma dużo miejsca. Ale co ze stalowymi ostrzami? Wyglądają solidnie, ale to arkusze elastycznej blachy. Gdy magik wsuwa górną blachę, dziewczyna zagina ją, by nie trafiła w tors. Dolną blachę z wdziękiem odgina nogą. Dzięki temu może pokazać stopę, kiedy magik odsłania otwór. Kolejna tajemnica, jak tors dziewczyny przesunął się wraz ze środkiem szafy. Widzieliśmy jej lewą rękę. Tylko tyle zechciała nam pokazać. Z boku szafy są sekretne drzwiczki, które zapewniają dostęp do otworu. Po przesunięciu środka dziewczyna sięgnęła lewą ręką do ukrytych drzwiczek i wystawiła rękę. To złudzenie oglądane od przodu, jak bardzo wiarygodne. Wystarczy tylko zrobić wszystko w odwrotnej kolejności i wypuścić dziewczynę. Co przyniosło ulgę jej i nam. Kolejna piękność pozostała nienaruszona z pomocą lustra. Za chwilę magik wyjawi kolejne sekrety. Monety przenikającej przez zamkniętą puszkę. I prastarej sztuki teleportacji. Dowiecie się, jak to się odbywa z programu Magia bez tajemnic.